Cześć, nazywam się Ania Kania i na tym kanale opowiadam o tym, jak uczyć się smart, not hard. Ten brytyjski akcent. Dzisiaj chciałam podzielić się z Tobą moją filozofią studiowania, którą praktykowałam przez lata i która była takim zbiorem zasad, dzięki którym łatwiej mi było podejmować decyzje na studiach. Więc jeżeli chcesz mieć trochę więcej luzu i lepiej czuć się na swoich studiach, to zostań ze mną do końca filmu. Uważam, że fajnie jest wyznaczać sobie takie zbiory zasad do funkcjonowania w różnych rzeczywistościach, właśnie na przykład studenckiej, rodzinnej, w pracy, bo to ułatwia nam podejmowanie decyzji zgodnie z naszymi przekonaniami i wartościami, a nie tak, wiecie, spontanicznie idąc za jakimś chwilowym uczuciem. I na przykład na studiach dzięki temu nie kułam po nocach, bo dużą wartością dla mnie było i jest zdrowie, więc miałam zasadę, że nie uczę się w nocy, ale to o tym za chwilę jeszcze. I fajnie jest sobie tworzyć taką swoją własną filozofię, no bo jeżeli tego nie zrobimy, to najprawdopodobniej zostanie ona nam narzucona. Przyjmiemy coś takiego, co funkcjonuje w naszym społeczeństwie, bo tak. No bo czy nie jest tak z tymi corocznymi postanowieniami systematycznej nauki, tworzenia idealnych notatek? To są rzeczy, które nie wychodziły nigdy z moich własnych przekonań, tylko jakoś je wpoiłam sobie od otoczenia mojego. I właśnie tworzenie takiej filozofii pomaga temu zapobiec. Ja swoją własną filozofię nazwałam studenckim minimalizmem i teraz chciałabym Ci opowiedzieć o tym, na czym on dokładniej polegał. Podstawą jest dla mnie ograniczenie tego czasu, który bezsensownie poświęca się na studia, a właściwie można by robić w tym czasie coś fajniejszego dla siebie, dla swoich zainteresowań. I studencki minimalizm wcale nie oznacza przez to olewanie studiów, raczej oznacza takie totalne ich wykorzystanie w jak najlepszym stopniu, takie wyciśnięcie jak cytrynkę i nie marnowanie czasu na to, na co większość studentów podczas studiów marnuje czas. To takie świadome wyjście ze spirali wkuwania wszystkiego jak leci, po to, żeby zawsze mieć wysokie oceny, co i tak nie zawsze wychodzi. To jest takie nastawienie na to, czego się chce uczyć, na to, co jest dla Ciebie ważne. I jeżeli zamierzasz wprowadzić u siebie studencki minimalizm, <laughs> minimalizm, to koniecznie zapytaj siebie, co jest dla Ciebie ważne, na co chcesz poświęcić ten zaoszczędzony czas. Dla mnie studencki minimalizm składa się z takich trzech części, ale Ty oczywiście możesz sobie go uzupełnić o inne, jeśli tylko tego potrzebujesz. Na początku zapytałam samą siebie, po co ja w ogóle studiuję. No i odpowiedź była oczywista, po to, żeby coś z tych studiów wyciągnąć, żeby wyciągnąć jakąś wartość i wykorzystać jej ją w przyszłości. Czy studiuję po to, żeby mieć same piątki ze wszystkich przedmiotów, jakie są w programie? No nie, więc Szybko doszłam do pytań o konkretne przedmioty. Czy ten przedmiot daje Ci tą wartość, którą chcesz wyciągnąć ze studiów? No jeżeli nie, to po co go cisnąć tak bardzo i być w tej gonitwie o piątki ze wszystkiego? Na przykład na studiach miałam łacinę i wiedziałam, że nie wykorzystam jej w przyszłości, chociaż niektórzy mówią, że ułatwia naukę języków. Nie do końca, nie wydaje mi się. W każdym razie uznałam, że nie muszę mieć piątki z łaciny, że nie jest mi do niczego potrzebna i nie będę się na niej skupiać. I studencki minimalizm to nie jest tylko olewanie studiów, tak jak powiedziałam wcześniej, ale to jest też skupianie się na tym, co w tych studiach fajne i właśnie to jest też moment na to, żeby zastanowić się, co ja chcę wyciągnąć z tych studiów, jakie przedmioty są dla mnie wa- wartościowe i na jakich przedmiotach chcę się skoncentrować. I ja wiem, że jeżeli jesteś na pierwszym roku studiów, to to może być trochę ciężkie sprawdzić, które przedmioty są dla Ciebie ważne, a które nie, ale poradzisz sobie i z każdym rokiem będziesz dochodzić do wprawy. A jeżeli chodzi w ogóle o pierwszaków, to mam dla Was fajnego, bezpłatnego e-booka, który opowiada o tym, czym różnią się studia od szkoły i myślę, że fajnie Wam pomoże rozpocząć tą studencką przygodę. Możecie sobie go pobrać bezpłatnie z linku, który wrzuciłam w opis. Drugim takim dla mnie bardzo ważnym punktem studenckiego minimalizmu jest ogarnięcie zarządzania sobą w czasie i ogarnięcie technik efektywnej nauki. To tak naprawdę pozwala nam na to, żebyśmy mieli więcej czasu dla siebie, żebyśmy szybciej się uczyli, żebyśmy właśnie tam, gdzie chcemy mm, zgłębiać wiedzę, mogli to robić sprawnie, efektywnie, dużo, dużo zapamiętać, a tam, gdzie no, po prostu chcemy zaliczyć pewne przedmioty, no to możemy sobie z tym szybko poradzić, tak żeby po prostu to zdać. I jeżeli chodzi o ten, ten mój plan studenckiego minimalizmu, to właśnie techniki efektywnej nauki, ogarnięcie siebie w czasie bardzo, bardzo dużo mi dało i dało mi taką wolność i radość ze studiów i sprawiło, że nie skończyłam ich z takim poczuciem, że mnie wymęczyły, wykończyły, tylko była to dla mnie naprawdę taka przygoda, która bardzo mnie rozwinęła i w ogóle doprowadziła do tego, gdzie teraz jestem. Dlatego jeżeli jeszcze nie próbowałaś żadnych technik efektywnej nauki albo nie próbowałeś, to polecam Ci na początek mój film, który się tutaj wyświetli, z takimi trzema mega prostymi na początek technikami efektywnej nauki. Sprawdź sobie to tutaj za chwilkę. Studencki minimalizm to też taka świadoma decyzja o zadbaniu o swoje zdrowie.
Bo dla mnie to zawsze był fenomen, że idziemy na super studia, zapierdzielamy na nich po to, żeby zdobyć wykształcenie, które da nam dobrą pracę, która da nam dobre pieniądze, dzięki którym będziemy mogli naprawić swoje zdrowie, które zrujnowaliśmy podczas studiów. No wow! I wiem, że to brzmi strasznie, ale no, ja wymieniłam setki, jak nie tysiące wiadomości z różnymi studentami, absolwentami i bardzo często cierpią oni po studiach na jakieś problemy, czy to natury psychicznej, czy też ich zdrowie w jakiś sposób fizycznie ucierpiało. Zresztą po moim pierwszym roku i przygodach na nich też moje zdrowie psychiczne ucierpiało, więc totalnie zdaję sobie z tego sprawę, że to jest bardzo częsta sytuacja. I właśnie dlatego w moim studenckim minimalizmie ustaliłam sobie, że nie będę uczyć się po nocach, że totalnie nie pozwalam sobie na to, bo zdrowie jest dla mnie ważniejsze i co najwyżej mogłam na przykład wcze- wstać wcześniej rano, żeby powtórzyć sobie coś niecoś przed egzaminem, ale totalnie nigdy nie uczyłam się po nocach i dało się. A gdybym sobie takiej zasady nie ustaliła, może wtedy nie zarządzałabym tak dobrze czasem w ciągu dnia i pozwalałabym sobie czasem na tą naukę po nocach, co w ogóle też nie jest efektywne i sensowne i wiecie, jak bardzo nam szkodzi. Do tego oczywiście też starałam się nie być tym studentem, który je parówki przez całe studia, dlatego zdrowe odżywianie było taką wisienką na szczycie tortu, minimalistycznego tortu. <laughs> Dlatego dbałam o to, żeby zabierać ze sobą lunchboxy na uczelnię i starałam się zdrowo odżywiać. Też po zajęciach często wybierałam się na basen, na spacer, na jakieś zajęcia fitness, żeby utrzymać też się w dobrej kondycji. No i pamiętałam też o tym, że właśnie nasze zdrowie to nie tylko to zdrowie fizyczne, ale i psychiczne i bardzo po pierwszym roku starałam się o to dbać i po pierwsze odcięłam się od narzekaczy, od osób, które siały panikę, które chciały wystraszyć wszystkich, a po drugie zawsze przed egzaminami, czy w ogóle w ciągu roku powtarzałam sobie taką pozytywną mantrę, że się uczyłam, że dam radę, że się starałam, że przecież mam dobrą pamięć i piękny mózg. I to by było na tyle. Daj znać, jak z Tobą rezonuje taki pomysł wprowadzenia filozofii studenckiego minimalizmu. Może masz jakiś swój własny zbiór zasad, z którym funkcjonujesz. Jeśli tak, to podziel się koniecznie w komentarzach. Może zainspirujesz kogoś do wprowadzenia tego w swoje życie. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to będzie mi bardzo miło, jeśli dołączysz do subskrybentów, bo wtedy na pewno żaden film nie umknie Twojej uwadze, nie zniknę z Twojego YouTube'owego feedu, a co tydzień wrzucam filmiki, które pomagają Ci się efektywniej uczyć albo w ogóle ogarnąć to studenckie czy tam uczniowskie życie. Także widzimy się za tydzień. Do zobaczenia. Masz piękny umysł. Pa, pa. A!
A i jeszcze e, też pamiętaj zobaczyć mój Instagram, bo tam też mówię o różnych mądrych rzeczach e, i będziemy tam na co dzień w kontakcie.